Sadzone jaja, sadzone jaja!
Cześć! Cześć! Szkolne przekąski to coś, czego nie da się wyprodukować, nie mając co najmniej kilku milionów na bardzo drogi sprzęt do produkcji szkolnych przekąsek, pochodzący z fabryki sprzętu do produkcji szkolnych przekąsek. I chociaż akurat posiadam taką fabrykę i mieszkam dosłownie dwa kroki od niej, wymyśliłam to! Szkolne przekąski w sam raz do tornistra. Hej, można zrobić taką apkę. Ekstremalne smaki i subkultura skate'ów z lat 90. są teraz bardzo modne. Dlatego zawsze dodaję sporą garstkę chili do ulubionego batona mojego syna.
Normalnie przełyku nie czuję!
Nie wyrzucaj pieniędzy na fikuśne, organiczne batoniki musli. Obtocz kawałki masła w zawartości karmnika twojego sąsiada i będziesz eko, że hej! Ketchup plus wykałaczki plus krakersy równa się krakersy keczupowo-wykałaczkowe o smaku keczupowo-wykałaczkowym. Nie chce ci się włączać tostera? Daj dziecku mobilne urządzenie elektroniczne, a zje dosłownie wszystko.
Haha! Te esy są w opór hardkorowe i epickie, i chore, i memy.
Kto powiedział, że trociny z majonezem to nie jest dobry pomysł na obiad?
Ja.
Ja.
Ja. Ja. Ja.
Ja całe życie to powtarzam.
Ja.
Ja. Lubię sos.